Dzisiaj ostatnia niedziela roku liturgicznego, a jednocześnie uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata. Tak, jesteś synem króla, jesteś córką króla. Możesz nosić koronę, nawet jeżeli jest to niewidzialna korona. Mamy nasze królestwo, ale bardzo dziwny jest ten nasz król. Nasz król nie ma złotej korony, ale koronę cierniową. Nasz król nie wjeżdża na rydwanie jako wspaniały, waleczny rycerz. Tak wjeżdżali rycerze, zdobywcy, bohaterowie narodu na rydwanie do zwycięskiego miasta. Jezus wjeżdża na skromnym osiołku jako król, który przynosi pokój, a nie wszczyna wojnę. Jezus nie ma tysiąca żołnierzy, którzy stają w jego obronie, kiedy stoi przed Piłatem. A dzisiaj widzimy Jezusa, który stoi przed władcą i przyznaje się do tego, że jego królestwo nie jest stąd. Dlatego nie używa form pokazywania siły, władzy i ucisku, w jakie czynią to inni władcy. Jezus nie króluje mieczem, nie króluje walką, nie króluje wymuszaniem czy zmuszaniem czegoś do czegoś, kogoś do czegoś, ale Jezus króluje przez przebaczenie, przez miłosierdzie, przez dobroć. I kiedy my stajemy się podobni do Jezusa, kiedy my też możemy stawać się królami, królewnami, kiedy wiemy, po co żyjemy. Jezus powiedział dzisiaj takie piękne zdanie. Ja się po to narodziłem i po to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Może mi powiecie, że to jeszcze za wcześnie. Ale moi kochani, przyjdzie kiedyś taki dzień w waszym życiu, kiedy będziecie musieli podejmować bardzo ważne decyzje. Jaką szkołę średnią wybrać, jaki kierunek studiów, jaki zawód, co dalej z moim życiem. I wtedy będziecie potrzebowali bardzo znaleźć odpowiedź na to pytanie. Po co ja się na tym świecie znalazłem? Dlaczego ja żyję? Dla kogo ja żyję?
Już dziś możesz poprosić Jezusa, który chce królować w Twoim życiu, o to, aby pomógł Ci znaleźć odpowiedź na to pytanie. Dlaczego jesteś na tym świecie i co dobrego na ten świat wnosisz właśnie przez to, że jesteś taki, jaki jesteś, taka, jaka jesteś. A zadanie domowe oprócz tej prośby do Jezusa to spróbuj dzisiaj na kartce papieru napisać sobie, co znaczy dla Ciebie królować z Jezusem. A potem pochwal się mamie i tacie, co odkryłeś.